Jeśli tak, to dobry wieczór. Witam serdecznie na konferencji pomeczowej. ŁKS 2 wygrywa z Wisłą Puławy 2-1. Jest z nami trener gości, trener Wisły Puławy, pan Michał Piros. Bardzo proszę, panie Michale, o krótki komentarz do dzisiejszego spotkania.
Jesteśmy na pewno rozczarowani i rozgoryczeni, bo wyciągnęliśmy, wydawało się, że w dramatycznej sytuacji wynik na 1-1. Kilka minut przed końcem niestety znowu gdzieś okoliczności, czy nasza postawa, nie wiem, nie widziałem jeszcze nagrania wideo, powoduje to, że tracimy punkty w samej końcówce. I to rozgoryczenie jest dosyć duże, bo pewne rzeczy się nawarstwiają. I pierwszy raz chcę gdzieś to dosyć mocno zaznaczyć, bo w Kołobrzegu mamy sytuację przy prowadzeniu, gdzie wychodzimy z atakiem szybkim i chorągiewka idzie w górę w momencie podania. Nasz zawodnik ma spokojnie 2 metry zabezpieczenia. W meczu z Radunią mamy prawie urwaną głowę. Zawodnik trafia do szpitala, ma badania, ma założone szwy przez 10 dni. Ma podbite oko i całą głowę opuchniętą, karnego nie ma. No dzisiaj ja nie widziałem jeszcze tej sytuacji na wideo, bo gdzieś serwery zblokowały, ale dostaję informację od naszych działaczy, że ten karny problematyczny. Druga żółta kartka, no jeżeli porównamy faul w końcówce spotkania na Pawlasie, gdzie też jest żółta, no to jest jakaś dla mnie abstrakcja. Oczywiście dwie zupełnie inne sytuacje, ale my dostajemy drugą żółtą w sytuacji, kiedy tak naprawdę no nic się nie dzieje. Dwóch zawodników walczy w pojedynku biegowym, jeden drugiego trzyma. Malongo postanowił się wyłożyć, wykorzystać ten moment. Sytuacja ma miejsce w strefie środkowej przy ławce gości i tak naprawdę zabija nam mecz, w którym w miarę dobrze funkcjonowaliśmy. I tak, żeby jeszcze tutaj przypomnieć jeszcze jedną sytuację, chociażby z zeszłego tygodnia, kiedy tracimy bramkę w 99 minucie po przyjęciu zawodnika Chojniczanki ręką. No i to są takie okoliczności, na które nie mamy wpływu, a których doświadczamy od dłuższego czasu. Ja nie chcę tutaj zwalać winy na sędziów, no bo pewne rzeczy na pewno ja jako trener, my jako sztab, czy zawodnicy razem jako zespół jesteśmy w stanie zrobić lepiej na boisku i to, że mamy dzisiaj tyle punktów, ile mamy, no to nie jest konsekwencja tylko i wyłącznie tych decyzji, ale Ale myślę, że to jest dobry moment, żeby pewne rzeczy wybrzmiały, bo uważam, że jesteśmy od dłuższego czasu krzywdzeni tymi decyzjami. Nie mówię, że tendencyjnie, nie mówię, że jest jakaś nagonka na nas, ale niestety tak to się wszystko układa, że jesteśmy poszkodowani w zasadzie w co drugim meczu, jeżeli chodzi o te decyzje i one mają przełożenie na wynik końcowy, a czasami na naszą pracę, bo to nasza praca jest oceniana przez pryzmat wyniku, moja w szczególności jako pierwszego trenera, a decyzje sędziowskie niestety jest w tej rundzie, w tych kilkunastu spotkaniach kilka kluczowych, w większości na naszą niestety niekorzyść i nad tym niestety ubolewamy, ale nie mamy na to wpływu. Tyle z mojej strony.
Przede wszystkim wielkie gratulacje dla drużyny. Bardzo nam zależało na tym zwycięstwie, mi osobiście szczególnie, powiem szczerze. Rzadko decyduję się na jakieś takie skrajne opinie, natomiast myślę, że nie przesadzę, jeżeli powiem, że to taka totalna dominacja z naszej strony w tym meczu. Tylko problem polegał na tym, że graliśmy w piłkę nożną i często taka totalna dominacja nie wystarcza. Dlatego tym bardziej się cieszę, że dzięki tej dominacji między innymi, choć nie tylko, udało się tutaj zainkasować 3 punkty. Bardzo dużo fajnych, takich zaplanowanych, dobrze przygotowanych już na samym boisku akcji. Brakowało nam, sądzę, takiego jednego tempa, żeby mocniej przyspieszyć, żeby tych sytuacji stworzyć jeszcze więcej, chociaż kilka ich mieliśmy. No ale ciężkie te warunki, coraz cięższe do prowadzenia takiego ataku pozycyjnego z tak grającym nisko, nisko przeciwnikiem. Nie jest łatwo się przez te zasieki było przedzierać. Trzeba było też uważać na fazy przejściowe, z czego przeciwnik mógł stwarzać sytuację. Natomiast bramkę strzelił niestety tak naprawdę po ataku pozycyjnym, grając w niedowadze i to jest coś, czego nie możemy zaakceptować, nie możemy do takiej sytuacji dopuścić, żeby się denerwować. Natomiast no tutaj już trochę przywykłem do tego, że dość często są horrory, szczególnie na tą bramkę strzelamy bardzo często w końcówce. Sytuacji bardzo dobrych było dużo, a strzelać gole musieliśmy dzisiaj z rzutów karnych. Ale bardzo się cieszymy i to nie umniejsza na pewno naszej radości. Dziękuję.
Czy są pytania do trenera ŁKS-u? Jeśli nie, to może ja tylko tak krótko zapytam trenerze, jakie dalsze plany na końcówkę roku ŁKS-u 2? Może to dla dziennikarzy tutaj z Łodzi zwłaszcza będzie ważna informacja.
Została nam jeszcze jedna kolejka. Od jutra już każdego dnia będziemy się do tego meczu z Chojnicami przygotowywać. Następny tydzień będzie też jeszcze w pełni treningowy i zakończymy go sparingiem z Wartą Sieradz. Potem zawodnicy zostaną już wolne, będą pracować zgodnie jakby z naszymi zaleceniami, ale już bardziej indywidualnie. No i to będzie tak wyglądało, jeżeli chodzi o końcówkę. Natomiast dzisiaj jeszcze nie myślimy o tym, co później, tylko o tym najbliższym tygodniu, o tym, żeby się jak najlepiej przygotować też do trudnego meczu i na wymagającym terenie.
Zdobywca dwóch bramek z rzutów karnych, Oskar, powiedz, jak z twojej perspektywy wyglądało to spotkanie?
No, witam wszystkich serdecznie. Było to ciężkie spotkanie gdzieś tam na pewno, bo chcieliśmy pierwszą połowę wygrać, zacząć gdzieś tam bramkę strzelić, grę prowadziliśmy, ale chcieliśmy tą pierwszą połowę zakończyć bramką, to się nie udało, no ale pracowała na ten wynik cała drużyna, jak było widać do 90 minuty każdy walczył, udało się 2-1, szkoda straconej bramki, ale super, że 3 punkty zostają u nas na Stadionie Króla.
Czy są jakieś pytania? Bo jeśli...
Tak jak straciliście tego gola, to nie wkradło się takie zwątpienie, bo tych sytuacji wcześniej było naprawdę sporo.
Myślę, że zwątpienie to na pewno nie, bym powiedział brzydko, ale tutaj nie mogę na wizji powiedzieć tego, że motywacja dokładnie, tak jak pan mówi gdzieś tam, że nie możemy przegrywać mecz, remisowy, dla nas przegrywać mecz, remisować mecz jednego zawodnika mniej i tak jak było widać gdzieś w końcówce, już wszystkie siły na pokład do ataku, idziemy, walczymy o zwycięstwo.
Znaczy motywacja się wkradła do spotkania.
No, Oskar, powiedz nam, pierwszy czy drugi rzut karny to był dla ciebie trudniejszy? Jak to z twojej perspektywy wyglądało?
Myślę, że na pewno drugi, bo to była gdzieś końcówka meczu. Pierwszego na pewno się strzela łatwiej gdzieś tam we wcześniejszych minutach, a drugi już można powiedzieć, że był w 90 minucie i ważyło, można powiedzieć, o wyniku. Ale każdy karny jest ciężki, cieszę się, że gdzieś tam spędzam dużo czasu na szkoleniu tych rzutów karnych, gdzieś to wychodzi, cieszę się, na razie nie zmarnowałem jedenastki i oby jak najdłużej.
Mhm. To jeszcze na sam koniec konferencji dwie bramki na twoim koncie. Czy to jest takie jeszcze mocniejsze puknięcie do trenera Stokowca? I jak myślisz, czy jest szansa, że jeszcze w grudniu zobaczymy cię na Stadionie Króla?
Powiem tak, ja nie patrzę tak pod tym kątem, że jeżeli ja strzelam bramkę, to czy pukam bardziej do trenera. Chodzi bardziej o to, żebym ja się bardzo dobrze prezentował, W grze obronnej przede wszystkim, a to, że wykonuję gdzieś tam stałe fragmenty, czuję się pewnie, biorę odpowiedzialność za drużynę, można powiedzieć w jakimś sensie na siebie. To po prostu, no taka jest moja gdzieś tam tutaj rola w drugim zespole. Zostałem tutaj, żeby tym młodym pokazywać drogę gdzieś tam, ciężko pracować, gdzieś ta ciężka praca mi popłaca. Ja, każdy o tym wie, że gdzieś tam umiejętności może mam gorsze od niektórych, ale gdzieś tam tym charakterem i walką zawsze pracuję na 100% i się nie poddaję i nie poddam się, dopóki nie zagram w Ekstraklasie.
Super. Wielkie dzięki. Dziękuję również panom i widzimy się 10 grudnia na meczu ŁKS Legia Warszawa.
Dzięki.
Panie